Radio to nie gej!
osiemnaście do Kaliny. Musisz uratować życie dwóch zakładników w przeciwnym wypadku ich zabiją.
Ja mogę.
Nie, nie, nie będę się całować. Jak, jak jesteś taki chętny, to proszę bardzo.
W porządku, zapomniałem, że nie skończyłaś szesnastego roku życia. Wracam do negocjacji.
Oj.
Awans dla tego pana.
Chcę się przelizać z y, Kaliną.
O, ja się mogę przelizać.
Będę się całować. Jak, jak jesteś taki chętny, to proszę bardzo.
Co to?
Ło, Nekunda.
Nekunda formie.
Ale
O, o, pa, pa, pa! Weź tu, Krzysiu, podejdź, bo tam kolega kabelkiem się pobawił chyba. Zobacz.
Kabla dusił, kabla dusił.
Tak, go tu patrzcie, pa, jak dalej by się aż rozłączył.
Kamera. Wow. Wymijamy.
O, wypal. Dobra, on tam był.
Dobra, biorę mu klamę. Biorę mu ammo.
Co?
Nienawidzę tego chłopa.
Co?
Ojoj.
Skakują do wody, a teraz zostałem strzała.
Karepa, jaki masz numer buta?
sto dziewięćdziesiąt dwa.
Objeżdżam z drugiej strony już.
Kmita?
Też nie znam, wiesz?
Kuba Kmita, Walekwita.
A wiesz co się... A, nieważne zresztą.
No
Rymuje złamana noga?
Co?
Waleko batloga.
Dobre, dobre, wariacik, dobre. Będę tak zawsze mówił.
O.
O. Idealnie.
Odwracamy się i
Stoją panowie, jak pani stoją. Drodzy tyły.
Teraz. Pomóżcie!
Nie wiem, ty masz trzy I Q, naprawdę.
Ej, taksówkarz pojedzie stąd? Wariacie, bo słyszę coś tutaj.
Cicho, cicho,
Już, już jadę, sorry.
Co?
Co?
O nie!
A co, bo
Ej, sklipuj to, sklipuj to, sklipuj to!
Leciała.
Dobra, to zajebiście. Skoczymy jeszcze po telefon dla mnie?
Mhm.
Mamy dziesięć minutek. Dobra, ważne, że ta karta działa.
W sumie mamy lawetę. <laughs> Nie widzi, bo patrzy na przód.
Puchu.
Ach. Dobra, to słuchaj, Sasza.
Hmm?
Eee...
Wszystko w porządku? Jo pierdzielę. Ależ przeleciała przez maszynę.
Um, poniosło się.
Dawaj, dawaj, wszyscy.
Dawaj, dawaj.
Zrywamy!
Co się dzieje?
Negocjacje.
Opowiadać, może ona lubi jakieś, wiesz, akcje, wyboje, adrenalina, jakieś strzelaniny, napady.
Mówisz, że potrzebuje adrenaliny? Hmm.
To... Że to policją wkręci, jeśli brakuje wrażeń.
Jacek?
Ale jest sucho w buzi.
Jacek! Przecież kawę wypiłeś.
Zamknij tam, a nie bajo jajo.
Dam bajo jajo na tej inowrocławskiej.
Na Inowrocławskiej jesteś, ja ci zaraz dam bajo jajo.
Lotnicho, lotnicho.
Dzida, dzida.
Halo.
Siema.
Ej, mogę zdać czy nie? Czy ja nie mogę?
Zależy. A ile masz lat?
No ale mogę odgrać postać dziecka, jak chcecie.
Możesz?
Mogę.
Serio?
Nie, nie możesz regulaminowo.
Zrobisz to dla nas?
Bo regulaminowo dostęp do serwera jest od szesnastego roku życia.
Już, czekaj.
No dobra.
Wystarczy popatrzeć na górę. siedem siedem R P plus szesnaście. Już masz odpowiedź na Tak?
Dobra, to mój stary przyjdzie i mi zda. No, on ma czterdzieści lat, to chyba go przyjmiecie, nie?
Naprawdę? Stary ci zda?
No.
Parówki? Może coś gdzieś?
<laughs> Parówki. Mogą być paróweczki.
Możemy skoczyć.
Nie, nie chcę parówki, nie, nie. <laughs> Ale mi się źle skojarzyło.
Ale bez podtekstu.
Ale miałam na myśli parówę.
A. Sesuginio.
No.
Co jest?
Wezwij ktoś już mechanika. O, czołg.
Nie, tak to nie, zostaw to, zostaw to, zostaw to.
Z bunkru wyjechało.
Gdzie?
Czołg wyjechał z
Ała.
Co jest?
A to lemon, to cytryna jest.
Z nami, tym fajnym?
Pod Rockford Plaza. No i prawie doszło tutaj do wypadku na Occupation A w kierunku wschodnim.
Macie pięć koła przy sobie, czy trzeba do banku?
Jakieś auto jedzie jeszcze za nami.
Ja, bo chłop czołgu do mnie strzela.
Dobra.
No
I tak wam nic nie zrobi ten czołg.
Dajcie pięć koła.
Dajcie trzy koła.
Ja tu mechanika wezmę.
Daj im Odi pięć koła.
Daj trzy koła.
Nie mam.
Nie bądź pała.
Czołgista, daj, Daj pięć koła, czołgista.
Daj trzy, ej, czołgista!
Czołgista, daj pięć koła.
Czołgista, daj trzy koła.
Daj. O!
Nie! Od... Mi daj trzy koła, czołgista.
Mi daj pięć koła, czołgista.
Ten co się... Strzela.
Nie, nie, nie!
No co za debil.
No to nie jedziesz, bo klamy nie wyjdziesz. No i fa... Dzięki za pomoc.
Nie no.
Zesłanie do Gułagu na Rosję, na Sybir.
O nie, to nie dla mnie, to pomyłka.
Dobrze. Jest pan gotowy na wybranie prezentu?
O, Gułag, czy mam zaryzykować Gułag? Mam numer... Dzisiaj, Dzisiaj ciasteczko powiedziało mi, że...
Prezent od jeden!
Dzisiaj ciasteczko powiedział mi, że mam, mam, mam farta i mam przyszłość przed sobą, więc jestem gotowy, tak, chcę zaryzykować.
Jaki numer prezentu pan wskazuje?
Jeden!
Uwaga. Beatko, sprawdź, co mamy w prezencie numer jeden. Okej. Chwilę będzie wiadomo. Proszę państwa, co za emocje, aż mi kapie, kapie z czoła. O, co jest w prezencie numer jeden? O matko, o matko, uwaga, uwaga! dziesięć tysięcy! dziesięć tysięcy dolarów! dziesięć tysięcy, proszę pana, jest pan bogaty! Pan bogaty!
To jest to! Okay.
Magia świąt, proszę państwa, u nas każdy wygrywa! Dlatego jeżeli państwo też chcieliby wygrać, wyślijcie nam pięćset dolarów na numer konta czterdzieści osiem, numer konta czterdzieści osiem, a pomnożymy wasze pieniądze. O tak! Mówił dla was John Thompson z radia Los Santos F M.
Przepraszam, a gdzie mam się zgłosić po tą wygraną?
Halo?
Halo?
Yy, dział obsługi radia Los Santos F M. Pan tutaj po wygraną, tak?
Oczywiście. tak, Dobrze.
Zgaduję, przyłączyli mnie do pana. E, niech mi pan powie, jaki pan ma numer konta.
A, no właśnie w tym rzecz, że... Wie pan, jak to panu powiedzieć, to... Komornik mi siedzi na koncie, nie dałoby się jakoś tak, wie pan, kopertą podrzucić mi tego?
Mhm. A ma pan wykupiony abonament radiowo-telewizyjny?
Oczywiście, wszystko płacę, normalnie wszystko płacę. Akurat to jest wszystko normalnie, legalnie, wszystko jest normalnie przeze mnie płacone, normalnie, wszystko jest na papierze, udokumentowane, wszystko jest normalnie czyściutkie, nie?
Mhm. Tak. No. Numer abonamentu.
No, numer buta?
Abonamentu!
A, e, abonamentu trzynaście.
Mhm.
Ej, co jest? Ej. A to może... Ej.